Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności 2 minus x przez 2 minus 2x większe bądź równe od 1 jest przedział. Identycznie rozwiązujemy, co trzeba zrobić. Najwygodniej od razu pozbyć się tego ułamka, czyli pomnożyć wszystko razy 2 obustronnie. Wszystko to, co będzie gdzieś tam oddzielone minusem, plusem, trzeba mnożyć razy 2 osobno. Czyli pomnożymy ten ułamek razy 2 i pomnożymy to minus 2x. Ten ułamek się nam skróci, więc zostanie tam tylko 2 minus x, odjąć 2x razy 2, czyli 4x i większe bądź równe od 1 razy 2, czyli 2. Zostawmy x z lewej strony, minus x minus 4x to będzie łącznie minus 5x. I teraz dwójkę przerzućmy na prawą stronę z przeciwnym znakiem, czyli to będzie większe bądź równe od 2 minus 2. Okazuje się, że z prawej strony się nam skraca i dostajemy minus 5x większe bądź równe od 0. I teraz uwaga, bo to nie koniec jeszcze, nie dobiliśmy się jeszcze do x-a. Przed x-em stoi jeszcze minus piątka, więc przez minus piątkę trzeba podzielić. Jak podzielimy przez minus 5, to znowu uwaga, dzielimy przez minus, zmieniamy znak. Niezależnie od tego, czy z prawej strony jest 0, czy jakaś liczba. Więc z tego większe bądź równe tworzy nam się mniejsze bądź równe. 0 przez 5, przez minus 5 nadal to będzie 0. Czyli ostatecznie doszliśmy do wniosku, że nasze x są mniejsze bądź równe od 0. Czyli jak narysujemy sobie tutaj 0 na osi, to mają być z lewej strony, bo są mniejsze bądź równe, kropka zamknięta, zamalowana, bo mamy przedział domknięty, czyli od minus nieskończoności do zera domknięty. Nieskończoność będzie zawsze z otwartym przedziałem, niezależnie czy plus, czy minus. I mamy odpowiedź B.